Natalia Kaczmarek, wicemistrzyni świata w biegu na czterysta metrów i laureatka czwartego miejsca w plebiscycie Przeglądu Sportowego i Polsatu. No, okazuje się, że łatwiej sięgnąć po historyczny pierwszy złoty medal w Mistrzostwach Świata kobiety na czterysta metrów dla Polski niż po podium plebiscytu. Jak ty sama oceniasz to swoje czwarte miejsce dzisiaj?
E, tak, zdecydowanie, ale wiedziałam, że tutaj będzie, że tak powiem, ciężko, wysokie miejsce, no konkurencja była e, duża, naprawdę świetni sportowcy stają, e, stają tutaj w tym plebiscycie na podium, dlatego dla mnie to jest i tak e, duże wyróżnienie, że jestem czwarta, naprawdę się bardzo, bardzo z tego cieszę. E, I na pewno było to stresujące, wydaje mi się, że bardziej stresujące niż bieg na czterysta metrów, rzadko się pokazujemy tutaj w takich stylizacjach, ale też jest e, fajnie, że właśnie czasami e, możemy wyjść ze stadionu i zrobić coś innego niż tylko biegać.
A propos twojej stylizacji, chciałam zapytać, czy dłużej szukałaś tej sukni, czy tej swojej wymarzonej na ślub, który w tym roku poza Igrzyskami Olimpijskimi również się szykuje?
Myślę, że obie udało się szybko znaleźć akurat. E, tak się trafiło, e, bo suknię ślubną właśnie już też mam wybraną. Mam nadzieję, że trafnie, e, ale mogę zdradzić, że Konrad jeszcze jej nie widział, więc e, jego reakcję, że tak powiem, dopiero zobaczę e, przy ołtarzu i mam nadzieję, że również mu się spodoba.
A powiedz, jaki dzień przyszłego roku będzie tym najważniejszym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
<laughs> Tych dni najważniejszych będzie sporo, ale mam nadzieję, że wszystkie będą również szczęśliwe.
Byłam ciekawa, czy powiesz datę swojego ślubu, czy finał Igrzysk Olimpijskich w biegu indywidualnym na czterysta metrów albo w sztafetach. No bo właśnie, w sztafetach masz do obrony dwa medale, złoty i srebrny, no ale w tym roku naturalnie stałaś się kandydatką także do walki o medale indywidualnie. Czy jakoś to hierarchizujesz? Któraś walka będzie dla ciebie ważniejsza?
Myślę, że zupełnie nie. Mam nadzieję, że plan minutowy pozwoli na to, żeby mogła biegać i sztafety, i bieg indywidualny, bo w tym roku w Budapeszcie niestety się nie udało. A chciałabym to połączyć, bo biegi sztafetowe również są super i właśnie mamy do obrony te tytuły. Mam nadzieję, że się uda. Ale indywidualnie też mam nadzieję, że mam dużo do pokazania, także chciałabym wystartować we wszystkich tych biegach, we wszystkich się pokazać z dobrej strony.
dwa tysiące dwudziesty czwarty rok już się zaczął, więc czy w twoim dzienniczku już się pojawiły plany na ten rok skonkretyzowane?
E, Jeszcze nie. Myślę, że w najbliższym czasie się to stanie. Będę miała też trochę, troszkę czasu teraz, bo lecimy do R P A na trzytygodniowe zgrupowanie, więc myślę, że tam może sobie zapiszę, ale e, jeszcze tego nie robiłam. Też nie startuję hali, więc mam trochę więcej tego czasu na przygotowania.
No to ostatnie pytanie, marzenie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Ach, marzenie. Chciałam powiedzieć, że medal olimpijski, ale w zasadzie to już go mam, e, więc myślę, że nie mogę tak powiedzieć, ale marzenie. Tak naprawdę chciałabym osiągnąć właśnie te cele, które sobie postawię.
Cel na dziś długodystansowy, mam nadzieję.
Tak jest.
Jajecznica?
W tamtym roku dotrwałam, chociaż było ciężko, nie wiem, czy w tym roku się uda.
Trzymam również za to bardzo mocno kciuki i za spełnienie wszystkich twoich celów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.